Hej, tu Adam. Chciałem Wam powiedzieć, że właśnie odjechał kurier i przywiózł dwie paczuszki. Mamy to, przyszła siatka na wolierę. Jest już to druga siatka z racji tego, że pierwsza 0,7 mm gruba w oplocie PCV, 16 oczko heksagonalna, była zdecydowanie za cienka i musiałbym bardzo mocno zagęszczać wolierę. Aczkolwiek i tak myślę, że jakiś lis albo coś z łatwością by sobie z nią poradził. Natomiast teraz zamówiłem siatkę 1,4 zgrzewaną w ocynku, więc myślę, że będzie moc. Będzie moc. Odpakowujemy, chodźcie. Jestem z powrotem. Już trochę zacząłem tutaj ciąć. No, jestem ciekaw, jak to wygląda. No, powiem Wam, jest moc. Jest moc, jednak 1,4 drut. To jest to, myślę, że dużo, dużo łatwiej będzie mi to umieścić na wolierze. Czekajcie jeszcze chwilę. Spróbuję zdjąć, spróbuję ją rozpakować. Jestem z powrotem. Udało się rozwinąć. Zobaczcie. Tutaj siateczka 1,4, 25 metrów, 19 i metr długości. Gdzie tu początek? No. Zobaczcie, myślę, że jest całkiem spoko. Nie jest nie tak łatwo to odgiąć. Także nie mogę się doczekać, aż będziemy ją zakładać.